Jeden z uczonych w piśmie podszedł do Jezusa i zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań. Jezus odpowiedział: pierwsze jest: słuchaj, Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie: bardzo dobrze, nauczycielu, słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego prócz niego. Miłować go całym sercem, całym umysłem i całą mocą i miłować bliźniego jak samego siebie znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się go więcej pytać. Dwa razy w tym dzisiejszym słowie Pan Bóg powtarza nam to, co nazywamy przykazaniem miłości. I może warto zajrzeć w siebie, w swoje serce, w swoje myśli, co ja czuję, co się we mnie dzieje, kiedy słyszę ten tekst. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem, ze wszystkich swoich sił. Co tam w środku mamy, kiedy słyszymy te słowa? Bo może być tak, że znajdziemy w sobie jakiś smutek, że znajdziemy w sobie jakąś frustrację wręcz, jakieś rozczarowanie. Bo ja mam takie bolesne doświadczenie, że mimo być może najszczerszych moich chęci, wiem, że nie kocham w taki sposób Boga. Chciałbym, ale wiem, uczciwie mówiąc, że nie robię tego ze wszystkich moich sił. Nie robię tego całym umysłem, zaprzątniętym wieloma innymi sprawami, całym sercem. To jest jedno z boleśniejszych doświadczeń w naszym życiu, kiedy piętrzą się przed nami wymagania, którym nie potrafimy sprostać. Kiedy piętrzą się przed nami wymagania, ktoś nam je stawia, a my, czego byśmy nie zrobili, to jeszcze nie jest to.
Olbrzymią krzywdę można zrobić dziecku czy młodemu człowiekowi na przykład w ten sposób go traktując, że on ciągle, ciągle jest przed nim wymaganie i nigdy nie słyszy pochwały. I nigdy nie słyszy, widzę, że się napracowałeś. Może nie idealnie, ale całkiem dobrze ci poszło, brawo. Jest jeszcze tylko jeden sposób, żeby zrobić dziecku, młodemu człowiekowi, ale i starszemu jeszcze większą krzywdę. A mianowicie nie postawić przed nim żadnych wymagań. Nie tylko dlatego, że on się nie rozwinie, ale dlatego, że jeśli ja mu nie stawiam żadnych wymagań, albo jeśli ode mnie nikt niczego nie oczekuje, to co to znaczy? Że ja nikomu do niczego nie jestem potrzebny. Że nikt niczego po mnie się nie spodziewa. Równie dobrze mógłbym nie istnieć, mogłoby mnie nie być. Może spróbujmy w tym kontekście usłyszeć dzisiaj to, co nazywamy przykazaniem miłości. Bóg stawia wymaganie, które jest totalne, które mamy nieraz takie właśnie bolesne doświadczenie, że przerasta nasze zdolności dania na nie odpowiedzi. Bóg to robi, bo ogromnie w Ciebie i we mnie wierzy. Bóg to robi, bo mimo naszych słabości i ograniczeń, najróżniejszych bied, wiele się po nas spodziewa, uważa nas za zdolnych do takiej miłości wobec Niego i wobec człowieka. Kimś takim jesteś w oczach Boga. Nie kimś wiecznie niewystarczającym. Kimś zdolnym kochać. Naprawdę, przy wszystkich Twoich ograniczeniach. Zresztą w tym przykazaniu miłości, powtórzonym w Ewangelii przez Jezusa, więc powtórzonym jako dobra nowina, dobra wiadomość dla nas. Warto zwrócić uwagę, że tak naprawdę w imperatywie, w trybie rozkazującym jest tylko pierwsze słowo. Słuchaj. Słuchaj, Izraelu, Twojego Pana Boga, a będziesz miłował. Owo będziesz miłował w gruncie rzeczy jest w tym tekście obietnicą. I to widzimy na przykładzie tego uczonego w piśmie, który zadał Jezusowi pytanie o najważniejsze przykazanie. Zobaczcie, on je potem po Jezusie powtarza słowo w słowo. My tak czasem robimy, powtarzamy po kimś, jak powie coś zaskakującego dla nas, to powtarzamy to po nim na głos, żeby sobie uprzytomnić, co właśnie usłyszeliśmy. Ale ten uczony w piśmie, skoro jest uczonym w piśmie, to nie był nowy tekst dla niego. On ten tekst doskonale znał, on się nim modlił 3 razy dziennie jako pobożny Żyd.
Jak ten tekst musiał zabrzmieć w ustach Jezusa, że ten człowiek ma wręcz potrzebę powtórzenia po nim tych słów. Jak fascynujący sposób, w jak piękny, w jak poruszający sposób musiały brzmieć te słowa z ust Jezusa, że w tym człowieku natychmiast budzi się potrzeba naśladowania Go, choćby przez powtórzenie tego, co Jezus powiedział. Może w tym jest też sekret spełnienia tego przykazania. Może w tym jest sekret, klucz do naszej modlitwy, żeby się zasłuchać, zapatrzeć w Jezusa. Bo jeśli to zrobimy, to obudzi w nas się i potrzeba naśladowania Go, i energia do tego, i zdolność do tego. Na naszą miarę, na miarę naszych możliwości. Bo może tak jak ten uczony w piśmie potrzebujemy też od Jezusa dzisiaj usłyszeć: niedaleko jesteś od Królestwa Boga. Usłyszeć, że Bóg zna nasze możliwości, zna te możliwości, jakie mamy dzisiaj. Zna nasze siły dzisiaj, zna nasze nerwy dzisiaj. Wie, na ile nas stać wobec Niego i wobec siebie nawzajem. Widzi to staranie i docenia je, i szanuje je. I nie żąda od Ciebie i nie żąda ode mnie więcej niż to, na co dziś jesteśmy zdolni sobie pozwolić. Niedaleko jesteś od Królestwa. Może bardzo potrzebuję dzisiaj usłyszeć od Boga, że On widzi, jak staram się kochać Jego poprzez moją wierność w modlitwie, poprzez moją obecność na Eucharystii, poprzez moją regularną spowiedź, poprzez otwieraną w domu Biblię, jak staram się kochać Go w człowieku. Przez różne gesty miłości, przez różne czyny miłości, przez najróżniejsze decyzje, które w ciągu tygodnia podejmuję, stawiając drugiego przed sobą w jakiś sposób. Choć nie zawsze to wychodzi, nie zawsze to jest doskonałe, czasem bardzo ułomne, czasem po ludzku patrząc bardzo niewystarczające. Że Bóg to wszystko widzi. I może bardzo chce, żebym ja dzisiaj usłyszał, jak mi mówi: niedaleko jesteś od Królestwa. Bo Ewangelia, dobra nowina, tak stawia przed nami wymagania, tak motywuje nas, podrywa nas do tego, żebyśmy się wciąż i wciąż starali bardziej po nasz ostatni dzień. Ale jest też dobrą nowiną. I niedobrze by było, żebyśmy z Eucharystii, ze słuchania Ewangelii wychodzili tylko w przekonaniu, że no właśnie, przed nami kolejne wymagania, a my poprzednim nie daliśmy rady.
Ale żebyśmy też, słuchając Ewangelii, odkrywali nadzieję, odkrywali radość, którą Bóg nam chce podarować. Dziś może właśnie ukrytą w tych słowach: niedaleko jesteś od Królestwa ze swoją miłością, tą codzienną, tą, na którą się zdobyłeś wczoraj i tą, na którą się zdobędziesz dzisiaj. Niedaleko jesteś od Królestwa.